Czemu ty go? Za to wypadasz.
No bo myślałem, że zrobi ziup ziup.
Kara, kara, stance coś tam. Nie mogłem zmienić pogody, od razu mówię. <clears throat>
No i super.
Nie była możliwości nawet takiej.
No ale czemu mamy zmieniać pogodę, jak jest Halloween akurat dzisiaj?
A, fakt, masz rację, kurde.
To jest w sam raz.
No.
My gramy w Halloween. Przebrałem się za debila, <laughs> jak coś.
O,
Czyli co, za paksa?
Nie, za siebie.
jak na co dzień tak. O ty.
<laughs> E, ale jak?
Patrz, patrz jak ją robię teraz.
No, że za siebie.
Bezczelny.
O, prawie wypadłem.
Stalo...
Ale go tam... Nie!
A wiesz, co jest najlepsze, Shepard? Lisek przeżył.
No.
Stalo, sta, stalowe dupsko.
Co? Jak on, jak on przecież wypadł?
Lisek przeżył.
Jak on przecież wypadł?
Nie, przeżył. Wy,
Ja...
No ja tam wypadłem.
wylądował na tej platformie dużej.
Ale jak?
A ja zaokrzyżyłem tam gadać, że wypadłem.
Jak?
No właśnie, ja też nie wiem jak.
Nienawidzę cię, krzmulo.
Chciałem.
Jechałam prosto!
Nienawidzę cię.
Jechałam prosto, ty we mnie wjechałeś.
No w sumie patrzyłem do tyłu, <laughs> jaka no, ty, ty wjechałeś w nią.
Ja nawet się nie ruszyłam, nie dotknęłam A D, trzymałam W.
Niena... Ale ja specjalnie, specjalnie nie chciałem w nikogo tu wjeżdżać.
Paksik, dawaj z lewej, ja z prawej.
A, no właśnie, no właśnie. <laughs> Co tam, co tam, fiutku?
No ja chciałem, ale Paksik widziałem, że spękał.
Co tam, co tam? Pax pewnie znowu na wyłączonych tych słuchawkach i nas nie słyszy.
No przecież gadam z wami cały czas, o co wam chodzi?
No ja powiedziałem, dawaj z lewej, a ja z prawej, a ty
Nie.
Tak.
no prawą pojechałeś.
Ale to ja usłyszałem odwrotnie.
Co?
No dlatego, no...
Nie, dobra, on, przepraszam, nie na wyłączonych słuchawkach, tylko na wyłączonym mózgu. No to jakby ostatnio.
No dobra, zmęczony jestem, tak?
Dobrze, dobrze. Świecę wam długimi po ryjach.
Człowiek nie, nie dosypia. To tak jest. O, ale wypadł chłop, no.
Ale wy, wypadłem przez dziurę.
No.
Ale była dziura.
<laughs> Co tam, Ola? Aż kurde. Wyczytała mnie. Jak tam książkę otwartą. <laughs> Nie wypadł.
Nie.
Nie, co on ma?
Co tam, Ola?
Co on ma?
No i jaki ty jesteś kurwa farciarz, Lisek, to ja nie mogę tego przeżyć, no.
A co się wydarzyło?
Przeżyj to sam.
No przecież pieprzyłem go fantomem i wleciał oczywiście w punkt, no bo w co innego miał wlecieć.
A.
Przeżyj to sam.
Ale dobrze pojechałem, bo jechałem w lewo, ale kurde.
Dobrze, dobrze pojechać, no.
Gówno jebane nie skręca.
Nie, to lewo było.
Mm. Okej.
Mhm.
Okay.
Się obraca na kołach?
Mm.
A te chłop, zanim w ogóle, żeby cokolwiek w ogóle jeszcze mówił, frajer, to jeszcze tylko śpiewa sobie.
A, normalnie, normalnie.
Normalnie się nie odwraca.
Ktoś tam w ogóle się dzieje, coś fartownego się dzieje i chłop tylko... <laughs>
<laughs> Lisek, nie? Lisek, sto procent po prostu.
No bo ja nie wierzę w wasze farta, bo farta ma.
To jest dla niego casual rzecz! Jakby to jest, to jest...
Ja mam skilla.
Te skilla, skrilla, debilu. Zadapstepuj coś.
Może być.
<laughs> Nie beatboxuj, debilu, tylko
No.
A, no tak.
z... <laughs> To jeszcze pomylił, nie wierzę, kurwa mać, no! Jak on to przeżyje, to już nie wiem, co trzeba...
Nie, nie przeżył, nie przeżył, nie
Ja
Okej, dobra, uf.
przeżył.
nie wiem, czy przeżyłem. W sumie spaliłem awkę szybciej niż sprawdziłem.
Nie, spadłeś, kolego, spadłeś.
A, no to dobrze, że spaliłem awkę.
No skurw, no przecież ta twoja dupa Pax wielka!
No, widziałem, że cię jeszcze przyhaczyłem nią, no.
Wydupcej!
Już myślałem, że Oli mówisz do mnie. <laughs> Ta twoja dupa wielka.
Nie. Nie powiedziałem Pax. Spokojnie.
Powiedział.
No, na końcu.
Tak.
Nie, na początku powiedział.
Na początku powiedziałem.
Dobra.
Bierz tam paksa.
Uf, uf.
Ty, co jest? Co jest? Chłopy!
Dawaj go boksik.
Kolego, zostaw mnie już.
No ale ja nie mogę! To ty mnie pociągnąłeś w dół. Ale mój...
A i Lisek wygrywa. A nie, bo jeszcze Shepard będzie jechał.
Nie no, co ty, Shepard jedzie.
No.
Eczko.
Dobrze, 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 dobrze.
Siema, nema, neczko.
Siemaneczko. No i teraz będziemy tak...
Jezus, Ola, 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 włącz mózg, proszę.
A, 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 czemu wy razem?
No przecież, przecież mogłaś się to przeżyć, puścić mnie, ja i tak wypadałem, no.
Naprawdę?
Nie!
<laughs>
Musi.
Bo...
P, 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 P.
Nie, bo po co?
Wypadłem.
No co ty, ja chyba też.
Mam nadzieję.
No zostaw już mnie!
Jak ja, to i ty, nie?
Ja tylko, wiesz, delikatnie puknąłem.
Gówno.
Cyk.
Ło. Jak tam wziął Idusa.
Ładnie, co? Ładnie, co?
No ładnie.
Ło, ło, ło!
Dałem jeszcze Shepardzika wywalić.
Aj, nie zdążyłem, nie zdążyłem.
<laughs> Ale wszystkich tu przehaczyłem ładnie. Wszystkich, każdą jedną. O, dobra.
No zobaczmy, jak tam z Olą pójdzie.
Ola będzie nas bana, bana. O, jeden.
Ślepego.
Drugi. O, Lisek przeżył.
O, standardzik.
Standardzik?
Ale Ola jeszcze nie, nie dojedzie może.
Nie, przeżyła.
Przeżyła.
O, rower teraz będzie na przykład, widzicie?
Ale czołgiem rower będzie ciężko trafić.
No właśnie.
No właśnie, wydaje mi się, że nie.
Ja sobie jadę tu lewą stroną, ktoś może jechać prawą stroną.
Ja będę prawą, ale on i tak zrobi taki ziup-ziup.
No.
Raczej.
Ola, to dawaj.
No jadę, no, ale ty jesteś szybszy.
Powiedziałem, Ola, to dawaj, bo fakt jakby ty się już tej, no nie liczysz się w tym huntach, bo jak?
Jak? Co? Przecież ja tu mam taką skuteczność.
No nie... <laughs> Przepraszam, dobra, liczysz się, sorry. <laughs>
Nie liczysz się w huntach, byczku. Jesteś...
Ja, przepraszam, nie chciałem urazić.
Yy...
Ale frajer.
No próbowałem, no ale uciek,
Zawracaj.
Dobrze, bierz go.
ucieknięte, no.
Dobra, wracaj, Lisek, no. Widzisz? Ja pyknąłem Liska, a ty co?
Ty, co jest?
No.
Frajerze.
Gdzie jest? Czemu ty, Pax, byłeś drugi teraz?
Jak byłem drugi?
Znaczy, czemu ja byłem drugi, a nie... Aha, byłem...
No przecież ty jesteś cały czas drugi.
A, okej. Znaczy, ty byłeś.
Przecież on, on mi wrócił na respa.
Aha, dobra, okej. Nie skaczemy, nie? Nie jesteśmy frajerami.
Nie.
Nie no.
Nawet ja nie skaczę.
No i dobrze.
Ja nawet nie umiem. <laughs> Nawet ja nie skaczę.
<laughs>
Bo ty zawsze skaczesz właśnie, o to mi chodzi.
No, no właśnie teraz nie skoczyłem.
To prawda.
No, dziękujemy ci. Ty to jesteś koksem.
No proszę bardzo.
Uuu, Paksik, jak kurde jest miłosierny.
pięć złotych poproszę.
O, ej!
pięć złotych jeszcze. Będzie haracz zbierał za to, że nie skacze.
No ty chyba jesteś nienormalny, że pięć złotych to dużo. To jest
Nie, no, chyba jestem normalny.
bezalkoholowe oczywiście piwo. <laughs>
Uff.
No, chciałem, no chciałem, no chciałem. <clears throat>
I co masz, Lisek?
Ma tego, do wywalania.
No.
Normalnie, wywalony.
Nie chciałem Sheparda wysrać.
Wayne Thunder.
Wystrać to sobie możesz strakę z dupy, która ci leci. Woda mi się normalnie leje. <laughs>
Ja tam paksik.
<laughs>
Fajnie.
Śmieszne, że byłeś u mnie duchem ogólnie.
No dawaj, Ola, dawaj go tam, dawaj go tam.
Tak? A.
No.
No widzisz, że próbuję, no.
Dobra, jadę.
Jedź.
No, nie mam aż takiego wyrównywania. Jakby tak. O, no i paksik do wywalania jest.
No, dawać, dawać. O, co jest?
<laughs> Nie wiem właśnie, co się wydarzyło teraz.
Nie wiem.
Ty, Lisek, byłeś duchem?
No.
Lisek był duchem, ale go ciepło i we mnie wjechał.
A, ale mi się nic kompletnie nie stało.
I...
Nie,
Ty
Jakbym przejechał...
zimno.
przejechałeś, bo byłeś duchem i Lisek mnie dowalił drugi raz.
Nie, zimno, zimno. Jezus, ale miałeś farta teraz.
O, o, o.
No,
Troszeczkę miałem.
no troszeczkę miałem. Poczuł się jak lisek.
Farcik.
No tak, no gdyby nie był duchem, to Pax by na sam końcu wyleciał.
Sypnąłem trochę na niego.
No. Syknąłeś? A, sypnąłeś, okej. Ja słyszałem
Ola, Ola.
A, normalnie syczę.
syknąłeś.
<laughs> Najlepsze jest to, że mnie się nic nie stało, nie?
A widzisz, tak to jest, jak się wjeżdża komuś.
Na samym końcu mnie tak... No bo już wypadałaś i ten obrocik tak nie, nie dokręciłem. Nie,
Nie to kręcił.
Nie dokręcił.
nie dokręciłem obrociku.
Ale kurde, ja chyba wypadam, nie? Przegrywam.
Nie, bo ty wybuchasz.
O. Zostaw, nie wkładaj mi tej lufy.
I co, wszyscy przeżyliście?
Tak.
No tak, no. Nie wkładaj mi tej lufy!
Kowany. A!
No, mówiłem.
No chodź.
Zostaw tę lufę.
U W.
<laughs> Co? Czemu U W? <laughs>
No bo te anime, nie znam innych, bo nie oglądam tego gówna.
Ej, ale tak nieładnie mówi się anime.
No.
Normalnie. Tak.
Ej, nieprawda, nie mów tak.
Brat wybrał język faktów.
Co?
Ajajaj.
<laughs>
Ola, wiesz, że w ogóle nie patrzyłem, czy ty jedziesz, bo patrzyłem, czy Lisek przeżył.
Ależ idealnie się nadział. Idealnie się nadział, idealnie.
Ja pod, podbiłem czołg.
No.
No, podbiłeś i, i nic ci nie zrobiło, nie? Nawet nie wybuchłeś.
No.
Nawet mu...
Tiger jak rampa.
Ja bym, ja bym dziesięć razy już wybuchł.
O ty szmulu!
Pięknie. Bardzo dobrze, Lisek.
Ale mnie wysrał,
Oj, ale ładny.
No bo padłem przez to, no.
o.
Ale bardzo ładny atak.
Ja wiedziałem, co on zrobi.
Dobrze, tak.
Wyczułem go.
Zesrałeś się, to, to, to ciebie poczułeś teraz, kolego. Woda z dupy, pamiętaj. Ha! I co teraz? Nie wyczytał!
Teraz to... Teraz to... No, wyczytałem za pierwszym razem, wystarczy.
Ale to w drugiej turze się wygrywa, pamiętaj. To już dzisiaj słyszałem dziś taki tekst.
Tak, tak. I jeden i drugi wygra.
A to prawda akurat.
W drugiej turze.
Czemu ty go? Za to wypadasz.
No bo myślałem, że zrobi ziup ziup. No.
Za to wypadasz. Ja już jechałem po drugiej stronie ładnie, żeby też go ciupnąć. Na... Czym mnie teraz będziecie... O kur...
No tam za mną Lisek.
Nie.
Będziemy tutaj...
Zostawmy.
No.
Zostawmy.
<laughs> Nie.
Won, frajerze, no i o, tak.
Sam się, <laughs> sam, sam się. <laughs> Chodź teraz to mnie.
Dawaj tam, bo nam przejadą.
No już przejadę i tak.
Nie przejadą.
Jest!
No i przejechał.
Nie!
Nie przejechał.
Nie!
Złota paksik. Dobrze.
Chyba nie udało.
Nie! A już byłem tam!
Naprawdę byłeś? I co się stało? Opowiedz nam.
Nie miałem załadowanego boosta, bym załadował ci w ryj tak tego boosta. O! Widzisz, tak to jest?
Ty, nie, nie dojedziemy,
Być...
No i super, jedziemy jeszcze raz.
paksik. Jeszcze raz.
<laughs> Nie wierzę.
O, jak to?
Ne, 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 ne.
Nie wierzę.
Jak to jedziecie jeszcze raz?
To jedź z ducha, bo inaczej ich nie pacniemy.
To jedziesz. Don't text and drive, dzieci, pamiętajcie.
O nie. Nie mów, że ty puściłeś go przez to, że ty...
Puścił, puścił, puścił!
Puściłem, bo text and drive zrobiłem.
Pierdolę. Ale wy kurwa jesteście jebani.
<laughs>
Ja je,
A to Pax
O.
kurwa.
Ale nie przeklinaj, brzydko.
No i teraz kurwo jebana ci się obudziło, tak?
Teraz nie tekstuję, no.
Don't text and drive. No ej, ale się zatrzymywać tak
No nie,
Ej, ale
blisko
zwolnić można.
smutna.
Zostaw mnie, kurwo!
kolego. <laughs>
Za agresję.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.